Chodzi taki łysy i tam się drze, a pisowcy wtedy uga buga, uga buga. Reszta się śmieje, więc w Sejmie wtedy naprawdę jest dosłownie jak w cyrku.
Zamykam posiedzenie komisji.
Ale nie może pan zamknąć regulaminowo posiedzenia.
Dziękuję uprzejmie.
Ty po prostu debilu.
Kultury.
Zgłaszałem się do głosu, ty debilu.
Dziękuję.
Po imieniu nazywam debila debilem. Oszusta.
Ale ja skończyłem. Może pan odpowiedzieć na pytanie?
Tak, chcę odpowiedzieć na to pytanie.
Proszę bardzo.
Jest pan świnią.
Dobrze. Nie, wie pan co? Pan mnie nie sprowokuje. Pan mnie nie sprowokuje dzisiaj. Chciałem zwrócić uwagę, że świadek
Oraz pana Tomczaka. Działaniem, którego funkcją jest wspieranie pana Putina oraz pana Donalda Tuska.
Marszałku, Wysoka Izbo, pan Macierewicz powiedział tutaj pan Putin. Chyba dla pana pan.
Panie komendancie Straży Pożarnej, czcigodni Państwo. Służba, poświęcenie to są rzeczy najważniejsze. To są rzeczy, które wpisane są w pracę strażaków. Codziennie wyjeżdżacie, aby ratować dobytek, życie, zdrowie Polaków. I za to bardzo wam dziękuję.
Do wykonywania ich mandatu, ich uprawnień wobec Rzeczpospolitej. To jest skandal, a jest orzeczenie Sądu Najwyższego w jednym i w drugim przypadku. A pan mówi, że nie są posłami. To jest nieprawda. Byli bezprawnie zatrzymani, bezprawnie byli w więzieniu i bezprawnie pan teraz działa, nie dopuszczając ich do tego, żeby siedzieli razem.
Myślne ścigane z oskarżenia publicznego. Mówił pan, panie Wójcik, konstytucja. Artykuł 120 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Sejm uchwala ustawy zwykłą większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów, chyba że konstytucja przewiduje inną większość. W tym samym trybie Sejm podejmuje uchwały, jeżeli ustawa lub uchwała Sejmu nie stanowi inaczej. Płacz nad konstytucją to jedno, panie Wójcik, a jej stosowanie i posiadanie w sercu to drugie. Ja robię te dwie rzeczy i
Marszałku, Wysoka Izbo, bardzo cieszę się, że pan stąd, z tej bezpiecznej odległości obserwował, w jaki sposób rolnicy strajkują w naszym wspólnym interesie, dbając o to, żebyśmy mieli bezpieczeństwo żywieniowe w Polsce, ale w miejscu, w którym akurat ja stałem, było całkowicie spokojnie. Stałem pomiędzy policją a pokojowo protestującymi rolnikami, którzy po prostu stali w miejscu i przyglądali się sytuacji. I nagle policja uderzyła w nas gazem i po prostu w nas wbiegła. Nie była w żaden sposób prowokowana, po prostu staliśmy sobie w miejscu.
Przypomina mi to najgorsze czasy poprzednich rządów Platformy Obywatelskiej, kiedy policyjni prowokatorzy rozbijali Marsz Niepodległości, bili niewinnych ludzi. Jeżeli tak ma wyglądać praworządność, tak ma wyglądać uśmiechnięta Polska, jak wy tak zaczynacie, to nie chcę wiedzieć, co tu się będzie działo za kilka lat.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy za bezpieczeństwo narodowe i bezpieczeństwo publiczne w Rzeczypospolitej Polskiej odpowiadają ludzie, którzy mają słabą głowę, bo pić trzeba umieć, szanowni państwo, ale pomijając pewne osobnicze predyspozycje, czy raczej brak predyspozycji, problemem jest również to, że najwyraźniej mają w swoim otoczeniu ludzi niezdolnych do tego, żeby
Wysoka Izbo, cała Polska czyta porażający raport, szanowni państwo, dotyczący związków Karola Nawrockiego. Panie Kaczyński, nie ma się co śmiać. Trzeba stanąć tutaj przed Wielką Izbą i powiedzieć, czy wiecie na temat powiązań pana Nawrockiego ze świadkiem przestępczym. Ta kwestia wymaga naprawdę wyjaśnień, bo szanowni państwo, wiemy jedno. Są konkretne dowody na te powiązania. Wielki Bu! Inni ludzie, którzy są oskarżani o handel narkotykami, czy też innymi bardzo poważnymi przestępstwami. Rodzi się pytanie, panie Kaczyński, czy może pierwsza decyzja, która nie daj Boże byłaby podjęta przez pana prezydenta Nawrockiego, byłaby ułaskawienie gangsterów. Szanowni państwo, wręczam ten raport na ręce pana Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję bardzo. Nie, nie było wniosków.
Kadencji, że zlikwiduje pan zamrażarkę sejmową. Tymczasem my złożyliśmy projekt tożsamy z pańskim postulatem, panie premierze, o zwiększeniu kwoty wolnej od podatku w pierwszy dzień tej kadencji i ten projekt leży już w zamrażarce prawie 3 miesiące. Także bardzo proszę otworzyć wreszcie tą szeroką zamrażarkę, a jak mimo wszystko nie uda się poddać pod głosowanie naszego projektu, to proszę przy okazji mi zamrozić uszka z grzybami,
Bardzo dobrze. A czy byłby pan tak dobry?
Bo w tym tempie rozmrażania będą akurat na przyszłe święta, święta Bożego Narodzenia oczywiście. Dziękuję bardzo.
Położę je na pewno obok ustawy Konfederacji, tylko.
Szanowni Państwo, najpierw uzasadnienie. Najpierw uzasadnienie, bo są Mikołajki, nie kłóćmy się. Politycy zamiast obdarowywać się prezentami, obdarowują się rózgami. A ja spotkałem przed chwilą świętego Mikołaja, który prosił mnie o przekazanie prawdziwego prezentu, co tu jest napisane? Za gotowość do sąsiedzkiej pomocy dla Donalda Tuska tradycyjny strój narodowy. Proszę bardzo. Spodnie bawarskie. Obdarowujmy się prezentami.
Przypominam, że Komisja Regulaminowa, Spraw Poselskich i Immunitetowych na podstawie artykułu 7c ust. 5 ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora proponuje, aby Sejm przyjął wniosek o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Na podstawie artykułu 7c ust. 6 ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora Sejm wyraża zgodę na pociągnięcie posła do odpowiedzialności karnej w drodze uchwały podjętej bezwzględną większością głosów ustawowej liczby posłów. Głosować będziemy nad wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Przystępujemy do głosowania. Kto z 7 posłów, większość bezwzględna 231, za wnioskiem 241, przeciw 206, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony we wniosku z dnia 10 października 2024 roku przedłożonym przez oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosę. Wnioskiem o wyrażenie zgody na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej posła Zbigniewa Ziobry. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku z 7 listopada 2024 roku Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych m.in. z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów posła Zbigniewa Ziobry, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 445 posłów, bezwzględna większość 231, za 241, przeciw 204. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej posła Zbigniewa Ziobry.